Siemaneczko, z tej strony tadek, witam was w grze Anno tysiąc osiemset. Kontynuujemy ten scenariusz, w którym mamy tutaj wydobywać yy, srebro, je przerabiać na sztaby lub na mm, złoto. Tu przy okazji widzicie, że yy, mam jakby tak jakby, no tutaj warunki zwycięstwa. Ja tutaj wcześniej zrobiłem, bo mi się udało. Mówiłem, że już sprawdzałem, przynajmniej wiemy, co się dzieje. Więc wróćmy tutaj. Przydałoby się w końcu jakoś rozpocząć tę produkcję srebra, ale jak na razie nie mam wystarczającej liczby obrerów. Hmm. Dobra, już jest, można powiedzieć, jedzenie, więc można podbić trzy kolejne, cztery w sumie budynki do góry. Zobaczmy, czy one są tu w zasięgu tego... O, jest. Kościół ma zasięg, to dobrze. No dobra, dobra, zbudujmy tutaj te dwa domki, to jest dobry pomysł. Byleby się jedzenie nie skończyło zaraz. Okej. Produkcję drewno, drewna, jak wiecie, mamy podbitą. Zbyt wiele przewoźników. E, brakujące zasoby do rozbudowy. Dobra, poczekamy chwilę. I zaraz zarzucimy tutaj... O! Gdzie poszło ton, pięć ton cegieł? Czy ja nie dałem zgody na... Aha, dobra, wiem gdzie poszło, pewnie tu. Mhm. Dobra. To zaraz będę budować. I zaraz się skończy pora letnia. No ale jakoś myślę, dam radę. Dobra, zobaczmy, jak to jest z tymi towarami do konsumpcji. To jest, to jest, to też jest. Dobrze, to są te trzy, można powiedzieć, dosyć ważne. Na alkohol to kto potrzebuje? Wy? Nie, z tego co widzę, zwykłego alkoholu nikt tak naprawdę nie potrzebuje. Okej. Okay. Tu mamy monsun i mamy zmniejszone ryzyko pożaru, niewidzialne, niedziałające wypłukiwarki cyjankowe, zalane kopalnie, wzburzone wody, czyli same takie minusy, można powiedzieć, na ten moment mamy. Ale tu nam się teraz będzie zwiększać zdolność irygacji i coraz większy zasięg takiego będzie miała ta nasza, no ten zbiornik. To będzie trzeba najwyżej zrobić jakiś myk czy coś. Tu na pewno pociągnę dalej. Ale na razie zobaczymy. <clears throat> My tych ludzi byśmy chcieli zwiększyć, ale na razie to ja zbieram na, na factory. Aha, bo tu jeszcze jest gdzieś jedna ta. Jedno wyrobisko gliny, trzeba je zająć w takim razie, jak jest.
Hmm, drewno będę musiał wydać. E, nie, tędy nie. Tędy nie, ponieważ, ponieważ bym musiał tam nie dość, że most robić. Jeszcze bym się odciął od tego. Czy może nie tyle odciął, co po prostu <clears throat> bym tam zablokował to ewentualne przejście. No dobra, zróbmy tak. Trudno, stracę trochę tego drewna. Hmm, tu takie przejście zrobimy. Dobra. Mamy tu, mamy, aha. Magazyn, no tak. Zobaczmy, czy przypadki tego wyrobiska zmniejszony ten? To ma wpływ na to? No nie, to nie zmniejszony. Dobra. <clears throat> Zobaczmy, jak wygląda u nas sytuacja z surową gliną. Jest jej troszkę więcej. Więc dorzućmy jeszcze jeden. No i tu czekamy na te dwie tony jeszcze cegieł. Oni mogliby to skończyć, ale chyba nie zdążą. Chociaż może. No tu już mamy czternaście, no to fajnie. Tu nie ma co budować tego. Tutaj można by było, myślę, postawić w tą stronę, nawet pociągnąć. Ile to w ogóle kosztuje? piętnaście ton. No ale to jest na razie priorytetem, żeby zrobić. Dobra, dajcie te dwie tony. No, no, panowie, panowie, bo ja tu czekam. Dobra, jest. Łatwiej będzie mi teraz sobie tutaj poradzić. Hmm, ilu tam mamy tych pięćdziesięciu sześciu? Nadal niestety niewystarczająca liczba. A, oni nie potrzebują cegieł. Muszę uważać, żeby mi nie wyszło zaraz tak, że będzie znowu zaraz za mało czegoś. Typu jedzenia, czy coś w tym stylu, nie? No, jak widzicie, tata powiększyła zasięg. Hacienda. Kofeina, kofeinizacja. To użyjemy. Jak będzie rum tortilla. No w sumie już to włączę nawet. <clears throat> Mimo że kawy jeszcze nie mamy. Dobra, są już e, pierwsze szlapki srebra. Tylko fabryka amoniaku wymaga posiadania, mm, że tak powiem, e, zwierzęcych odchodów. Musi być chyba w zasięgu, się wydaje, tego. Tutaj o. Dobra. Saletra to jest taka normalnie kopana.
Dobra, jakoś mi to idzie. Jak nie, to zaraz magazyn się postawi. Okej. To muszę sobie zobaczyć, co on tutaj wymagał. Takiego. Stawmy to tutaj. Kopalnia jest, wypłukiwarka. No tutaj tego właśnie nie zrobimy. Wymagane wolne wybrzeże. Piec do koksowania węgla. Mamy i piec na węgiel drzewny. Czy ja mogę go zbudować gdzie chcę? Tak, mniej więcej mogę. Dobra. No, widzę, że potrzebujemy. Jeżeli alkoholu jest już troszkę mało. Hmm. Co w sumie to by się tu gdzieś przydała ta straż. Nigdzie nie widzę. Yy, dobra, zobaczmy, jak to wygląda sytuacja. No, kukurydzy dalej o dziwo brakuje. No, jak widzicie, coraz bardziej się powiększa. Dobra, muszę to skasować, ponieważ zrobimy tutaj... Niestety muszę tu pozakręcać trochę. W ten sposób.
In my times we have.
Trzeba im szybciej to zakręcić. W ten sposób. Jak widzicie, powolutku będzie się zwiększać zasięg. Później tam pojedziemy, najwyżej tam, tam, coś takiego. No tu dorzu- dorzućmy tą kukurydzę. Magazyn gdzieś tutaj będzie potrzebny. O, drogi nie dociągnąłem. Nie chciałem czegoś takiego.
There are a few things to bring up to the patron.
Naokoło zrobił. No, no dobra, już jak, jak powstało, to powstało. No tu miałem aż tak nie pchać tych budynków.
No fields, no work.
Ale dobra. Tak za mało mimo wszystko. No ale trudno. Niech na razie robią tyle, ile są w stanie zrobić. No, tu będziemy mieli pełne. No i dobra, to sobie będzie tam płynęło.
Wiem, wiem. O, ring bokserski się zrobi, oni będą zadowoleni od razu. E, czy ja bym go dał radę tutaj wcisnąć? Szkoda, ale niestety nie. A tutaj by weszedł? No to dobra. W kopalni będą ludzie mieszkać. Dobra. Tak o. E, rumu potrzebujemy więcej. Czy jest czegoś nadmiar? Cukru na przykład. Z tego to widzę, to chyba nie, niestety. Cukru nie mamy za dużo. Nie, no jest cukier. Czego brakuje? Drewno na magazynie na pewno widzę brakuje. Ilu was tu musi pracować? trzydziestu. Dobra, ja to tutaj dorzucam. Tutaj tak nie za bardzo. Też nie. siedemdziesiąt pięć tam było? Czy mi się wydawało? Teraz stańcie tutaj. Mały magazyn pomiędzy was. O, może być, że zaraz spadnie. To trzeba by było podbić, bo tu widzę, że mruga co jakiś czas. To w sumie można i by tu od razu te deski też wrzucić, chociaż widzicie, no przez to mam znowu braki.
Workforce shortage.
Ech, tu mamy jedno miasto, może by gdzieś drugie postawić, takie miejsce. Zwłaszcza, że drewno nam na moment obecny no nie brakuje. Muszę zacząć w końcu produkować lub próbować zacząć robić te wymagane tam rzeczy do tych sztabek, bo wyjdzie, że nic nie będę miał, jak on przyjedzie odebrać dostawę. Dobra, na razie nie chcę szaleć za bardzo, tylko mieć tyle, żeby zaopatrzyło to, co tam jest zużywane.
Zobaczmy, jak to wygląda ta sytuacja. Czy tu na sto procent to pracuje? To z jedzeniem te budynki mi chodzi. Gdzie one są? Nie, to nie te. To są te dwa, dobra. dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt, czyli nie pracuje. No dobra, bo że dlatego pewnie, że się troszkę na magazynie, czy na magazynie, no że ludzi jest trochę mało, też dlatego pewnie. No, najlepiej byłoby dać im kukurydzę do żarcia. Jak będzie gdzieś nadmiar, to przywiozą. To nam produkcja się zwiększy. Składzik zwiększa. No to nawet nie ma co budować. Dobra, czy jest na to odpowiednia ilość surowców? Jest. Dobra, co wy tu potrzebujecie? Kupę, że tak powiem, potrzebują. Magazyn z gnojem. Tylko że jest w zasięgu, tak? Oni powinni mu tam automatycznie, że tak powiem, dowieźć i wytwarza dodatkowo ten gnój, więc powinno to tu pójść. Magazyn materiałowy. No, no to też trzeba chwilę poczekać, żeby tą cegłę dostać. To oni zbytnio zadowoleni nie. Aha, dobra. Już wam buduję kaplicę. Nie być trochę bardziej zadowoleni. Plus dziewięć koniec końców. O, ukończono etap budowy. Dobra, i tu woda będzie się zbierać. Jeszcze nie będzie pracować tak mocno, jakbym chciał. Na razie nic na to nie poradzimy.
All have to choose a
Dobra, wiesz co? Pakuj do tego sto ton drewna.
Take the rudder.
Płyniemy tutaj coś, może się uda zrobić. Chociaż tu nawet, kurde, glin nie ma, żeby ją tam przywieźć. Czy żeby przywieźć. Żeby ją skądś tam zdobyć, wydobyć. No to paliwo też jest, że można by było z niego skorzystać. Jak to jest z tym, z tą produkcją tego paliwa? Stacja paliwowa, no super. A ja bym chciał to wydobyć. Jak? Pole naftowe.
No okej. Stacja paliwowa. Jak te kosy to zbuduję, to chyba nic nie da, nie? Dobra, zobaczmy jak to działa, bo nie wiem.
Of course, come join us.
Szyb naftowy. Mm, no okej. I co oni, że niby co oni stąd będą te paliwo nam wieźli? Tak nie za bardzo, wiecie, szczerze wam powiem, że nawet chyba z tego nie skorzystałem jak... Mm, dobra, to są trzy złoża w pobliżu. Przydałoby się je dorzucić. Yy, te złoża. Znaczy zbudować na nich, no ale cały czas tej cegły nie mam. Dobra, wiecie co ludzie? Mm, zmieniamy warunki pracy. Yy, odpuszczam wam produkcję, że tak powiem, tego drewna. Wezmę tutaj, o, do piętnastu, trzynaście. Cegłę za to im robić trzeba. Nie, dobra, nawet tą ce-, wiecie co, nawet tą, tą to sobie odpuszczę. Tutaj o to. Wiecie? Ciekawe mnie co, jeżeli użyję czegoś, co w ogóle nie jest produkowane w danym momencie. Na przykład o tako. A wy co tutaj macie? No to wiecie co, no to wam pojedziemy po paliwie. Do fabryka amoniaku. O, żarcie, żebyście szybciej sobie robili. O, chociaż to jest bardzo duży ma wpływ. Jak oni mogą ciężej pracować, to wy też. A, dobra, to chyba zależy od ilości tych budynków, jakie są w ogóle postawione, bo zobaczcie, tu nie ma znaczenia, bo nie mam tego budynku. No to pewnie dlatego. Dobra.
We lack the means of production.
Eee, ja to chciałem, tak? I co tam? Brak, aha, zasoby do budowy, do rozbudowy brakuje, no to ja wiem akurat. No tak, wy czekacie na to. Niepotrzebnie postawiłem tutaj to, bo to stacja paliwowa pewnie kosztowała ładnie.
Ready for a challenge.
My byśmy chcieli co tutaj zrobić? No tak chyba nic za bardzo, bo w sumie ja bym chciał tutaj zrobić im te siemię lniane, ale nie mam tutaj tego irygacji. A to tego, o tej cegły to jednak tu trochę tego, trochę jej będzie potrzeba. Hmm.
Awaiting new horizons.
Dobra, to na razie sobie tutaj postój.
No dobra, to chociaż kasę będą nam dawać.
You reached a new milestone.
Dać.
I.
Wracać. Tararara. No. A jak wygląda sytuacja z gliną? Czy jest jej trochę więcej? Jest już jej troszkę więcej, dobra. Gdy sobie chłopaki dają radę, więc dorzucamy cegielnię. Chłopaki i dziewczyny, ktokolwiek tam pracuje. Dobra, teraz kolejna rzecz to jest to, żeby były
You are a true revolutionary.
obrera, żeby byli zadowoleni. Chociaż oni mają aż plus dwadzieścia dwa, nie wiem dlaczego. Efekty. Efekty czego? Pokój, luksus, zanieczyszczenia, wiadomości. Hm. Nie wiem. No ale dobra. O, przestanie padać zaraz. Dobra. No tutaj troszkę źle zrobiłem, bo to niewykorzystane teraz będzie. Chyba muszę jednak to przesunąć. W sposób tak, żeby tu przejazd... O, jeszcze nie ma. Jeszcze?
I throw it in the furnace.
Trzeba będzie zniszczyć.
Your people are rioting. No wonder these troublemakers ended up in exile.
O, i tutaj wstanie ten, to oni rozniosą chałupę.
I am Edmundo Vara, actuary to King Joao, of Royal Dues, Inspector of Crown Revenues. Such a pleasure to meet you, Vasco.
Tutaj mamy już tego gościa. Tylko że ja za bardzo nie mam co mu dać w tym momencie.
That quite qualified you.
Trzeba chyba teraz się zastanowić nad budową posterunków w niektórych miejscach.
Get used to Vasco. Now, I am here to ensure that your work proceeds
Tak, tak. Mam nadzieję, że jeszcze nie chcesz yy,
I do love bureaucratic
tej stali, czy stali, srebra znaczy się. Plantacja. Aha, gdzieś to jakiś jest... Aha, cofnęło się.
I call it effective oversight. I shall return
Aktuariusz wyjeżdża na razie. Nazywam to efektywnym nadzorem. Będę tu okresowo wracał, by pobierać należności królewskie. Przygotuj pierwszy kontyngent na moją następną wizytę. I to jest na szczęście tylko dwadzieścia pięć ton rudy srebra. Więc nie jest to coś, czego my... No to jest coś, czego my w tym <laughs> momencie nie mamy. Dobra, kopalnia tutaj powstanie po prostu druga i tyle. Mm. Dobra, nie, pierwszą wizytę naszego e, aktuariusza mamy za sobą. Ja w tym momencie zbiorę na tą kopalnię srebra, ją postawimy i zobaczymy się w następnym odcinku, gdzie będziemy starali się e, zebrać odpowiednie rzeczy. Och, ten piekielny żar, jak możemy mu zaradzić? Zobaczmy, tutaj jakaś decyzja jest do zrobienia. Bezlitosne słońce praży z góry, robotnicy ociekają potem, powietrze oślepia, ziemia pali stopy. Jak można zorganizować produkcję w takich warunkach? I tu możemy podjąć decyzję. Ciężka praca teraz, odpoczynek później. Wpływa na wszystkie budynki produkcyjne. Wpływa na wszystkie produkcyjne budynki teraz. To wybór prowadzi do incydentu. Otrzymasz korzyści, gdy incydent zostanie zażegnany. Nie rozumiem. Tu mogę albo zmniejszyć produkcję teraz, zwiększyć później. No to tak nie bardzo, bo on za czterdzieści dwie minuty ma przyjść, a ja potrzebuję jeszcze tam ze dwanaście ton. Zróbmy cokolwiek to jest, najwyżej spalę <laughs> jakiś budynek.
Time of our choosing.
Lepiej mieć tam pożar, gdzie chcemy i kiedy chcemy. No dobra. Kopalnia musi powstać, tak jak miało, mieliśmy to w planach, a ja dalej tego tutaj nie postawiłem. No tutaj porozstawiane mam na szczęście te... O, tu będzie to potrzebne też. Gdzieś tutaj chyba potrzebuję, bo w sumie... Bo oni na mieście roz-, odpalili się, że będą burdy robić. O, tutaj jest miejsce takie. Lepiej by było dobrze mieć kogoś, kto ich załatwi. Dobra, tu zgasili. Ten bunt koniec końców chyba został zażegnany przez funkcjonariuszu, funkcjonariuszów policji. No dobra, zobaczymy, co będzie jeszcze tylko jak ugasimy ten ogień. Czy to po prostu będzie wybuchać co jakiś czas. O, zobaczcie, no tutaj się odpalili jeszcze, no.
We'll see how it
pięć ton tutaj tego potrzebuję. Cegła, szybko cegła.
No, panowie, jeszcze, jeszcze dwie tony, no. Jeszcze tona. Tona cegieł poproszę. Ja bardzo proszę o tonę cegieł. O, no i dobra.
Good and ready.
Dobra, weźmy to sobie na ten. Na okręt, powiedzmy. Żeby to się nie marnowało jakoś głupio. No ale dobra, to ja mogę tu w ogóle... Mam to zmniejszone już, nie? Okej. Okay. Oni to zaraz załatwią. A, magazynu nie ma w pobliżu. Już budujemy. Proszę bardzo. dwadzieścia pięć ton. Mm. Jak to się stało, że ja tego nie zauważyłem? Zdawało mi się, że to jak patrzyłem, to jeszcze nic tutaj się nie działo. Ojejku, znowu pięć ton. Super, tylko że zamieszki właśnie trwają obok y, cegielni, nie? W najmniej odpowiednim miejscu, bym powiedział na ten moment. No dawać tam jeszcze ktoś niech zawiezie te dwie tony. O, dobra. Zobaczymy tylko, że tutaj się nim zajmiemy. Zobaczmy, jak sytuacja wygląda z rudą srebra. Dobrze, w miarę. Pogodna praca. O, wydajność jest w ogóle zwiększona wszystkich budynków. No to policja egzekwuje prawo. No i dobra. No i e, tak wygląda ten odcinek.
The strike has ended.
Mieliśmy pierwszą wizytę, wizytę aktuariusza. E, w następnym odcinku zapewne spotkamy się z nim po raz kolejny i myślę, że dostarczenie tych dwudziestu pięciu ton rud srebra nie będzie dla nas problemem. Tak więc to tyle w tym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemaneczko!